Siemanko, siemanko. Dzisiaj będziemy chuj wie gdzie jeździć. Ale oby mi tylko kurwa telefon spadł. Już 10 sekund już przeklinał. O ja ale rekord świata. Teraz pomyśleć. Gdzie by tu kurwa pojechać? Twarzy nie pokazuję, bo tylko zjeby pokazuję. Dam palce to sobie w dupę wstać. He, he, he. Dobra, pomyśleć. Chuj wie.
Jedźmy po parkingu w smrodzie.
Smrodzie po lodzie, jebany po chodzie.
Dobra, zamknij mordę.
O kurwa. Ej, telefon, telefon, kurwa, telefon, ja pierdolę.
Zamknij mordę. Znowu ci spadnie.
No chyba to, wiesz?
Kurwa, nagrałem cię, szmato.
A, wytnie się.
A sam się wytnie. Dobra, dobra.
Dobra. Jedziemy. Uhu, kurwa. Ja pierdolę, nie obracaj głowy. Gdzie tutaj było auto? Pomyśleć. Poczekaj, chodź do impostu. Impostor. Dobra. Ja jadę tu. Twarzy nie pokazuję, bo tylko zjeby pokazuję, a szczególnie mój przyjaciel. Paczka Taristonio. Ej, nie pokazuj mordy. I kurwa, ty zjebie. Rowerem by mnie przyjebał.
Cio!
A to tutaj jest. Poczekaj.
O kurwa. Pa, pa, Konrad, tu się wyjebało. Pa, tu się zjebało.
A, w sumie jak twoja stara. Ej, co ty mnie napierdalasz?
Nie.
Dobra, wyłączam ten jebany filmik.